Otóż witam was wszystkich na Pinewoodzie, a dzisiaj sobie zrobimy test, jak kierowcy bombowcy jeżdżą. Yy, malutka informacja dotycząca ferii zimowych. Dla woje- teraz yy, na razie będzie dobra yy, wiadomość, a później zła wiadomość. Yy, dzisiaj mamy niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia i wczoraj powiedziałem, że dzisiaj też zrobimy kontrolę kierowców bombowców. I tak, dobrą wiadomością jest dla województw, dla województw małopolskich, yy, świętokrzyskich, yy, wielkopolskich, kujawsko-pomorskich i lubuskich. Zaczynacie już yy, ferie. Zaczynacie od trzydziestego stycznia do dwunastego lutego, więc warto wykorzystać ten czas, bo później już nie będziecie mogli jak. I, i dla województwa yy, w sumie teraz bym mógł yy, zrobić coś takiego, że pół dobra, pół zła wiadomość, yy, tak. Dla województwa yy, podlaskiego i warmińsko-mazurskiego to już wam mija pierwszy tydzień ferii, więc od poniedziałku w-, mija wam pierwszy tydzień ferii, więc macie jeszcze jakby w sumie ten tydzień i, i lepiej wykorzystać ten czas, ponieważ już nie będziecie mogli jak. Złą wiadomością jest taką dla województwa śląskiego, łódzkiego, podkarpackiego, lubelskiego i pomorskiego. Niestety już kończycie ferie. No niestety to już jest zła wiadomość, yy, bo już kończycie ferie. No niestety mieliście pierwsi, to musicie już niestety skończyć. Ale na spokojnie też yy, chodzę do szkoły, ale później też będę mieć ferie, ale mimo to yy, też skończę ferie i też będę yy, jakby powiedzmy płakać. Tak, będę płakać. I, i dla województwa y, dolnośląskiego, y, zachodniopomorskiego, opolskiego i mazowieckiego. Musicie niestety poczekać i tak samo ja muszę poczekać do dziesiątego lutego. Tak samo wy, aby zacząć ferie zimowe, bo my zaczynamy od trzynastego lutego do dwudziestego szóstego lutego. Bez zbędnego przedłużania yy, będziemy testować kierowców bombowców. Tylko że jest taki malutki problemik, yy, bo nie ma tutaj yy, kierowców bombowców, no chociaż może jak, jakiś gościu będzie. O, dobra, no siadaj, siadaj, siadaj. Spokojnie. Dobra. I raz, dwa, trzy. No i co ty, co ty robisz? Nie umiesz sterować pociągiem, klikasz start i W S. Ja polecam W, żeby się ruszać. To nie wiem, y, jeszcze zobaczymy na osobówkach, bo może, że nikt nie chce jeździć. Albo, że po prostu musimy zamienić na stopami i tyle. Jezus, gdzie ty tak się śpieszysz? Kaj ty się to śpieszysz? Jezus Maria, zatrzymaj się, zatrzymaj się, no gościu. Dobra. Ty dobra. No Jezus Maria.
Jeju, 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 dlaczego nie, ma, nie mam takiego szczęścia? Albo nie wiem. Czekajcie. Yy, jak najlepiej muszę zobaczyć, czy coś tu jedzie.
Don't forget, today is pizza day.
Chyba nie wiem.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Dobra. To, o, tutaj mamy pierwszą kierowcę bombowcę. Dobra, ile jedziesz? Dobrze, dozwolona prędkość, więc na spokojnie se jedź. O nie, o nie, zatrzymaj się, zatrzymaj się! Dobra, ten mógł sobie przejechać, bo, bo było zielone światło. Zostaw! Z- zatrzymaj się! No i co ty żeś zrobił? Co ty żeś zrobił? Czekaj, muszę, muszę, czekajcie. Z O P Weapons nie uciekniesz mi tutaj. No Jezus, jak nie mogę go zabić? O, dobra. Ła- łatwo pistoletem go załatwiłem i tyle. Dobra, okej, y... Dobra. Kaj ty się to pen... Gdzie ty się to śpieszysz? Dobra, ty kurde wykroczyłeś swoją prędkość, niedobrze. I co tutaj się znów stało? Nie gadaj, że tutaj... Y, że ten, y, że ten trak. Bo jeżeli ten trak, to musimy zabić kierowcę bombowcę, ponieważ no, no nie, nie, nie można blokować ruch, ruchu. O Jezus Maria, jeszcze wypadek stał się, no nie, nie wiedziałem, nie widziałem pociągu, yy, więc no. No chodź, chodź, yy, będę cię kontrolować. No jedziesz czy nie? Go! Przecież chyba on nie jest już na stacji, tak? No rany, jedź! Ty nie umiesz ewidentnie jeździć. Klikasz cały czas W, albo wiesz, tam coś klikasz i już od razu y, nie, nie musisz jakby nawalać tego W, tak? Takie są sposoby. No i co tutaj się dzieje? No i super, teraz ruch dla pociągu zablokowany, bo oczywiście się stał się wypadek. Nie rozumiem tego. Ewidentnie. Dobra. Yy... Dobra, okej. Tutaj nic nie jedzie. Dobra. A co to to się dzieje? Coż to się dzieje? Dobra, okej. Oj, trochę tam zablokowałem. Ale dobra. Nie wiem, po co ten trak se stoi. Czekajcie.
Wiecie? Co ty robisz? Co ty odwalasz? Ty jeszcze próbuj mnie zabić, ja nie wiem po co on se stał. Ale ja tylko testowałem, czy on mnie za- czy on będzie próbował mnie zabić, ale nie wiem po co on stał. Yy, nie pomyślałem, yy, żeby pierwsze usunąć i już. Dobra, otóż od jutra będziemy mierzo- mierzyć prędkość. Uwaga! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się natychmiast! Ty jeszcze niedozwoloną prędkością jeździsz? Dobra, nie chciałem tego gościa zabić, ale dobra, na szczęście nic się mu nie stało. Pamiętajmy, że nie, za nieprzestrzeganie przepisów oczywiście zostaniecie zabici. O Jezus. Jezus! Rany! Co ty to odwalasz? Aha, i jeszcze zabiłem w dodatku dw- dwie osoby naraz. Przepraszam cię, nie chciałem cię zabić, ale tak działa O P Weapons. Dobra, okej, nieważne. O, tutaj sobie możemy przetestować kierowcę bombowcę. Ja sobie lubię tak nazywać kierowca bombowca. Dobra, jedź albo cię po raz kolejny zastrzelić. Czekajcie, naładuję sobie pistolet. Nie chciałem cię zabić, nie, nie, nie. Czekajcie. Kaj, ty się to śpieszysz, Jezus Maria. Kaj, to on się śpieszy, nie wiem dlaczego. Ja sobie czasem będę mówić takie słowa jak Kaj, to bo, bo ja, ja czasem lubię, yy, lubię tak nazywać. A ty co ty robisz? Co ty robisz? Hono, hono, hono mi tutaj! Nie blokuj tutaj ruchu! Chodź, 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 chodź. Nie uciekniesz mi tutaj. Nara, nie, nie będziesz mi tutaj blokował. Dobra. Dobra, okej, on został zabity, ponieważ, yy, ponieważ on yy, zablokował ruch. No Jezus Maria! No i nie dobiegnę go. Albo, albo jednak. Dobra. Okej, mimo to zostajesz zabita, ponieważ y, wcześniej wykroczyłaś swoje, swoją prędkość. Yy, Stop Britain. No niestety, jak nie przestrzegacie przepisów, no to zostajecie zabici. Nie moja wina. Co sa, sami... Jezus Maria! Spadaj!
Nara, nie wyleczysz się. Zostań już zabity, bo on nie przestrzegasz przepisów, wykracza swoją prędkość. Jezus, jeszcze mi mówią, żeby stop Britannian. Czekajcie. No Jezus Maria, co ty żeś zrobił? Ja nie mogę! Co za debil jeździ. Dobra, myślę, że jeszcze jest tak dwie kontrole i koniec odcinka, albo jak zabijemy dwie osoby. Dobra. Yy, oni mówią, że ja, że ja zabijam ludzi bez powodu, ale, ale niestety za nieprzestrzeganie przepisów zostaniecie zabici. Już nawet to mówiłem. Jak coś, to powtórka przepisów będzie oczywiście jutro nadawana. Więc, yy, więc to tyle. Dobra, ile mam stopni? Dobra, tysiąc osiemset dziewiętnaście. To jeszcze nam starczy. Starczy jeszcze. Tak. Dobra. Okej. Dobra, jedź. Akurat z tego przetestujemy. Albo nie, wiecie gdzie jest największy ruch? Dobra, okej, dobrze jeździ. Dobra, pamiętamy, że pistoletem mierzymy prędkość i akurat jutro y, też nagram o tym film. Jezus Maria! Kto to wymusił pierwszeństwa? Zabijamy tego bananka. Dobra, okej. No, nie, nie wiem, czy ja zabiłem drugą osobę, nie widziałem tego, ale chyba tak. Jezus, i czemu on zostawił ten pociąg? Dobra, okej, może, możecie jechać, yy, tak, możecie jechać. Nikt teraz wam nie zabroni. Jezus! A i w dodatku jeszcze yy, będzie, będzie ten y, wybuch, ale, i, ale usunąłem oczywiście ten pociąg. Jak coś, to ja musiałem być skupiony, więc dlatego byłem cicho. Pamiętajcie, aby zostawić suba i lajka. To nie wiem, jeszcze z trzy kontrole i tyle. I tyle y, z odcinka dzisiejszego. Dobra, ten, ten bananek może se jechać. Czy jeszcze gościu będzie mnie zaczepiał, bo ja, bo ja go zabijam, czy innych. Mhm, no dobra. Przetestujemy ciebie. No jeszcze sobie odpalaj ochronę! Odpalaj, odpalaj, kidosie! No, czekajcie.
Dobra, okej, podpalamy jej pociąg, ponieważ, yy, ponieważ ona wykracza swoją prędkość. Jak coś to, to i tak, i tak czy siak będzie ona miała podpalony. Bo oczywiście zakłada sobie ochronę. Ja nie, nie rozumiem po co, ale chyba się to dziecko boi się. Mogłem ją zabić. O Jezus Maria! Ugaś się. Dobrze, dobrze, żeś zrobił. Dobra. Co ty odwalasz, gościu? Nie, tutaj nie ma, tutaj zakaz wybuchów jest. Na całym Pinewoodzie. Nie ma, nie ma. No chyba, że dla wypadków tragicznych, których nie da się usunąć, no to można, można zrobić wybuch, ale, ale nie kurde, bez sensu. Bez sensu robić wybuchy. O Jezus. To tej babie, której podpaliłem.
Biohazard warning in sector B in C.
Dobra, okej. Mimo to prawie odpaliła ochronę, ale jej się automatycznie wyłączyła. Wykracz, wykroczył, wykroczyła sobie swoją prędkość. O Jezus. Czekajcie. Usunę pociąg, bo, bo w sumie bez sensu gasić i tracić dużo czasu. Dobra, jeszcze jedna kontrolka i już. Dobra, okej. To jak jedną osobę zabijemy, to już koniec. No teraz się odpala ochronę. No jeszcze lepiej. Dobra, czekajcie. A, i tak jej nie zmierzę. I czemu mi się przybliżyła kamera? Dobra, okej. Ty mi tutaj nie zabijaj, gościu. Bo pamiętaj, zostaniesz zabity. E, ale dobra. Nic nie zrobię, to na razie go nie zabijamy. Nie wiem, yy, nie wiem dlaczego on lata tym ufem, ale boję się, że on może zablokować ruch dla pociągów. Jezus! Oho, dobra, okej. No i czemu żeś ją puścił? Jezus! Co za debil! Musiałem go nazwać debilem, bo wiecie, yy, ona... Ona nie rozumie, czy on, ona, nie wiem. Czekajcie, muszę się tam tak spiąć. O, dobra. Tutaj jak najlepiej mierzyć. Jezus! No debilu, co ty odwalasz? Co ty odwalasz, debilu? Jezus, jak ty to jeździsz? Rany. Nie rozumiem takich ludzi. Sorry, ale już mu musiałem nazwać go, ją, czy go debilem. No widzicie, co ona robi. W dodatku jeszcze będzie trzęsienie ziemi. Tego to ja też nie rozumiem. Dobra. Jeżeli ktoś się będzie śmiał, no to oczywiście zgłaszamy go, ponieważ to jest jakby, powiedzmy, wyzywanie policjanta.
Dobra, mimo to prawie będzie meltdown, ale jeszcze nie do końca, bo meltdown jest dopiero, gdy, gdy, by, gdy będzie dopiero yy, cztery tysiące stopni. No halo! Jezus, co tak laguje? Ja nie mogę. To jest zrąbane. To jest zrąbane to jest. Yy, dobra. Nie ruszać pociągami, Jezus! Dobra, okej, zabijamy osobę. I sobie to tyle z odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Pamiętać, aby zostawić suba i lajka, bo filmiki są ciekawe i śmieszne. Yy, pamiętajcie, yy, aby wypocząć się w te ferie, no dla nich to już nie, bo już im się skończyły. No i w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!